Opowiadaj, jak ci minęła pierwsza noc na celi?
No mnie, mnie minęła pierwsza noc tak, tak średnio można powiedzieć, taki, taki jakby obuł bym dostał. No na tej kurde, na tej, na, na tej kolejce, tak zwanej kolejce, czyli tam na, na tym łóżku tam, tam jakby. To powiem wam szczerze, że kurde tak ciężko było, aniżeli na własnym łóżku, takim mięciutkim, takim kurde, no sztywno miałem i te materki takie kurde zbite były, że dajcie spokój, a taki miałem fajny sen, no jednej nocy, że tak, miałem tak kebaby, kurde, kebaba sobie zjadłem, kurde, jadłem sobie kebaba, piłem sobie piwko, normalnie była bajeczka, kurde, ale, ale to co, co z tego, że miałem taką krótką noc i tego, co mi się śni, śniło, to od razu był dzwonek na pobudkę, drugi, drugi, drugi był na apel, później o godzinie dwudziestej kolejny apel, jeszcze jakieś wizytacje.
No czyli miałeś sztywne kojo po prostu.
A daj ta spokój, kurwa, co tam było, kurwa, kołchoz był normalnie.
Dobra, Jaca, a ty?
Ja się czułem jak w domu.
<laughs> Przyzwyczajony, jo?
Tak.